Cześć! No siemanko, z tej strony Marcel i Dawid. No i co dzisiaj, Dawid, będziemy nagrywać? Powiedz, bo ja nie robiłem planu nagrywania.
Bo ty powiedziałeś, że dzisiaj Dawida nie będzie na tym odcinku.
No wiecie, mam taki mały problemik, bo Dawida nie będzie na odcinku. To jest taki problemik. Troszkę. Ale sobie poradzimy. Okej. A ty przyszłeś z szkoły, okej? A Dawid przyszedł, to chodź, nagramy.
No nie, chcę mi się, jestem zmęczony.
No idź sobie odpocząć godzinkę, a ja tu sobie coś porobię. I tak na szybko.
Dobra.
No chodź. Już minęła godzina i to dwie nawet.
Nie minęło. Dopiero 5 sekund minęło dopiero.
A, to ja kończę ten odcinek. No za dużo się nie działo. Kolejny ten spartowany odcinek.
No chociaż wejdę na ten odcinek. Ja siemanko, z tej strony Dawid.
I Marcel. No to już kończymy, tak, Dawid? Jak ty nie chciałeś w ogóle pofilmować.